Witam Was serdecznie, tutaj Ted Bundy i zapraszam na kolejny odcinek serii Let's Play Harry Potter i Komnata Tajemnic. To już jest czwarty odcinek z drugiej części przygód młodego czarodzieja. I w tym odcinku musimy znaleźć, musimy zdobyć sproszkowany róg dwurożca, czyli jeden ze składników eliksiru wielosokowego, który, którego sporządza dla nas Hermiona Granger, nasza koleżanka. Używamy zaklęcia Skurge i wchodzimy do otworzonych drzwi. Yy, drzwi się zamykają, mamy jednak następne drzwi. Tutaj aha, są fasolki, są dwie fasolki, więc warto je zebrać. Otwieramy zaklęciem Alohomora, drzwi się otwierają. Mamy jakąś deskę, podłogę raczej. Nic się nie dzieje, no dobra. Yy, tak, tutaj jest jakaś palisada, jakaś rura. <laughs> Nie mylić z tańcem na rurze. I dwa przyciski, które musimy aktywować za pomocą czaru Flipendo. Tutaj o, pająki mnie oblegają. Możemy skoczyć. O, tutaj chyba jest przejście. Chyba tam mieliśmy zejść, czy nie? Tam jeszcze jest na Skurge, tam jeszcze... W sumie to zobaczymy, co jest na górze. Tam pójdziemy później. Zaraz tam pójdę. Zobaczmy jeszcze, co znajduje się na górze. Na dole jest jakiś szlam. Wow, to jeszcze zakręcało. Wow, myślałem, że nie wejdę. Dobra, jest garnuszek, raczej kociołek, na którym używamy Flipendo i uzyskujemy fasolki. Aha, Lumos to odsłania nam to, co magicznie ukryte, czyli odsłoniło nam w tym przypadku kolejne bloczki, po których będzie nam łatwiej przechodzić yy, dziurawy, dziurawe schody, dziurawe schody. W jednej skrzynce była czekoladowa żaba i w drugiej też była czekoladowa żaba, więc nagrody czy niespodzianki znajdujące się w tych skrzynkach takie z dupy wzięte. Myślałem, że żaba wyskoczyła na dół. Tylko teraz tak, tam był gargulec i kociołki, tam jest most. Dobra, tam musimy wlecieć. Aha, czy mi się wydaje, czy troszeczkę ścięło, nie wiem czemu, troszeczkę małe drobne, drobne problemy techniczne, ale nie wiem czemu, ale chyba znikły yy, <clears throat> te bloczki, które zostały odkryte za pomocą Lumos, za pomocą tamtego gargulca. No ja nie zamierzam tego sprawdzać, czy one są ukryte, czy nie. Nie chcę tracić niepotrzebnie życia. Tutaj nic nie ma. A tutaj musimy, hmm, tutaj musimy użyć Skurge na włas, który szlam jakiś się wpływa. Chyba są ścieki, nie wiem. Bardziej przypadku przypomina ektoplazmę.
I podnosi się most, po którym możemy w spokoju przejść na drugą stronę. Tutaj mamy skrzynkę, z której wypada u brązowa karta. Oraz taką skrytkę, która po rzuceniu czaru Alohomora zmienia światło z niebieskiego na czerwone. Otwiera się i udostępnia nam dostęp do skrzynki, w której jest srebrna karta, czyli ładne, z, ładne zbieranie nam się zrobiło na początku. Brązowa i srebrna karta. E, tutaj te ślimaki, których nie za które ślimaki, ślimaki, które nie za bardzo lubię. Musimy obydwa wepchać, wrzucić je czarem Flipendo do takiego boksa, chyba tak to można nazwać. Tak, ślimaki spadają, tutaj podnosi się w górę platforma z tymi śmiesznymi żółwiami, które najpierw musimy uciszyć zaklęciem Rictusempra, a potem musimy je wypchać z tego, z tego, którym przyjechały do nas, i musimy je wprowadzić do kolejnego, do kolejnych boksów, tym razem pojedynczo, każdy z osobno. Tutaj muszę mieć pod kontrolą drugiego, o właśnie, żeby mi nie wstał, ajajaj. Tak, Rictusempra za, za, załatwia sprawę. Mhm, jednego już mamy. Jeszcze został nam y, drugi śmieszny żółw do wprowadzenia. A, i tutaj te barierki mi przeszkadzają, to nie jest żadne ułatwienie. I znowu mi przeszkodziła barierka, ach, ty szmato brudna. I wprowadzamy naszego ślimaczka, naszego żółwia do boksa. Y, te deseczki się odsuwają. O, jeszcze chce walczyć z nami. Rictusempra i milcz szmatławcu. Tak, rzuciliśmy Lumos, tylko coś, czy coś mi się gdzieś otworzyło, czy jakieś przejście mi się yy, otworzyło? Nie, ale tutaj mamy kociolek, warto rzucić na niego flipendo i zebrać kolejne chyba dwie fasolki do naszej kolekcji. Mhm, tutaj mamy chochliki kornwalijskie. Aha, Lumos spowodowało, że odkrył nam się tam bloczek. Przy okazji, przy okazji uciszmy tamtego yy, chochlika. Tutaj użyliśmy zaklęcia Skerci, wysuwają nam się... Aha, schody tam, tylko momencik. Tutaj znowu mi bloczek zniknął. Weźmy sobie go jeszcze raz yy, odsłońmy. Hmm, Lumos świeci się, jest bloczek odkryty. No chyba musimy do niego, na niego stanąć albo bliżej podejść i wtedy tak jakby on zostaje już na stałe. Bynajmniej w kamieniu filozoficznym zostawały te rzeczy na stałe. No, jakiś tam cenny łup nie był. Były tylko fasolki Bertiego Botta, ale wiadomo, że fasolki stanowią tutaj coś na wzór waluty, gdzie dajemy określoną liczbę fasolek jakiemuś członkowi Hogwartu, uczniowi w Hogwarcie, a on daje nam kartę, ewentualnie składnik, ewentualnie składniki do eliksiru wiggenowego, czyli kora drzewa wiggen i śluz gumochłona. Oraz możemy sobie kupić Nimbusa, chyba Nimbusa dwa tysiące jeden.
I chyba coś do obrony, pamiętam. Tutaj znowu musimy wprowadzić te śmieszne ślimaczki do swoich zagród. Jeden już wprowadzony, został nam jeszcze drugi. O, już dojrzec można skrzynkę. Oczywiście, że do niej zajrzymy. zajrzymy. Tak. Yy, otworzyły nam się, otworzyły nam się drzwi, otworzyło nam się przejście do yy, następnego yy, tej książki, którą może, która sprawia, że zapisujemy stan gry. Tutaj była brązowa karta. Właściwie zobaczmy, ile nam brakuje jeszcze. No, dwanaście na pięćdziesiąt to brakuje nam jeszcze osiem, żeby mieć kolejny piorun życia. Tutaj jak widać jest odblokowany jeden, bonusi, bonusowy. A z srebrnych kart brakuje nam jeszcze trzy, aby odblokować sobie jedną tą taką yy, kurde, yy, no deskę, żeby nam się odsunęła w tym w pościgu po złote karty. Tutaj musieliśmy tego ziemniaka, czy to chyba gnoma, dobrze pamiętam, wprowadzić do jego zagrody. Tutaj mamy podobną sytuację, że światełko nam się zapala na czerwono. Taka, takie wejście, które ma taką wydziurkowaną minę jakąś. O, jest, była w niej skrzynia ze srebrną kartą, czyli brakuje nam jeszcze dwie, aby zablokować sobie właśnie to pierwsze przejście. I tutaj nic nie ma po bokach. Musimy użyć zaklęcia Skurge, aby schody nam aby schody umożliwiły nam przejście dalej. Tutaj fontanna sobie spływa. Tutaj nic nie ma, dobrze. Hmm. Rictusempra i w sumie to zepchać go jakoś nie mogę, czy mogę? A zobaczymy. Wow, Irytek, wypieprzaj. Won stąd śmieciu, bo jedzie ci, jedzie ci z ryja. Są pająki, są fasolki i mamy coś na wzór labiryntu. Wyjście prowadzi, wyjście, hmm, znowu ten ślimak. Wyjście wskazane jest czerwonym dywanikiem, jednakże są jeszcze inne zagrody. Jest raz, dwa i trzecia, tam jest wyjście, które będę chciał sprawdzić, prawda? Zaraz zobaczmy, czy do jakiejś mamy już dostęp. Yy, nie mamy dostępu do żadnej. Użyjmy flipenda na fioletowym drewienku, aby fioletowe drzwi nam zmieniły pozycję. No w sumie teraz sobie zagrodziłem przejście. Nie było to... Oj, ten ślimak zbyt blisko do mnie poszedł. Użyjmy na zielonym może. Teraz zablokowałem sobie przejście oraz jeden włas, tak jakby. To może... Dobra. To tutaj mamy windę, którą możemy zjechać na dół. Tamto możemy wjechać w, na, na górę. Tutaj nie ma żadnego gnomka, aż dziwne. A jest! <laughs> Szmaciarz. Złapmy go za nóżkę i zaprowadźmy do jego boksa. Jebudu! I kręgle zbite. Tutaj jeszcze mamy fasolki. Fakt, że jedna, ale zawsze coś. I przeskoczmy na drugą stronę. No, oj Jezusie. Dobra, tutaj mamy wodę, ale sądzę, że <clears throat> spadnięcie w nią kon... yy, jest konsekwentne z utratą życia. No, tutaj mamy skrytkę, w której jest skrzynka, w której natomiast znajdują się kolejne fasolki Bertiego Botta i składnik do eliksira wiggenowego, czyli kora drzewa wiggen. Ile mamy? Mamy dwie, dwie kory drzewa wiggen i jeden śluz gumochłona, czyli możemy sobie pozwolić na zrobienie, na stworzenie jednego <clears throat> eliksiru wiggenowego. Dobra, zostały nam jeszcze dwie, y, dwa sloty do sprawdzenia. Tak więc zwiedźmy na górę windą, ślimak się już obudził. Zobaczymy, które moglibyśmy przemienić drzwiczki. Zróbmy jeszcze nie zielone. Dobra, dobra, zielone. Drzwi nam się zamknęły. Spróbujemy z niebieskimi może. Niebieskie. O, teraz mamy kolejny właśnie właz odblokowany. Ślimak znowu się obudził. Mamy kolejny slot umożliwiony do spenetrowania, do jego głębszej penetracji. Tylko gdzie on, tam nie wejdziemy, tam jest wyjście, jest, jest kolejna skrytka. Tym razem drzwi są tak bardziej w niebieskim kolorze. Są tutaj kolejne fasolki i tym razem dwa składniki. Kora drzewa wiggen i śluz gumochłona. Jak znajdę jakiś kociołek, to stworzymy sobie. Yy, wyprodukujemy sobie dwa, bo na tyle na razie możemy. Dwa, dwie sztuki yy, eliksiru wiggenowego. Wjedźmy jeszcze raz na górę, aby odblokować sobie ostatni ze slotów. Ślimak yy, śpi. Yy, użyjmy może, w sumie nie, czerwony sobie zablokuję, to potem może niebieskim jakoś odblokuję. Zaraz zobaczmy. Użyjmy yy, flipendo na czerwonym, tak. Yy, to użyjmy jeszcze raz na niebieskim. I może na fioletowym. Zobaczymy, czy coś to podziała. O, ślimak żyje. Ślimak giń. Tak, i mamy teraz trzeci slot udostępniony po prawej stronie do penetracji. Tak więc skakujemy na windę, ona sobie zjeżdża na dół. A my możemy w spokoju spenetrować ostatni slocik. Ostatnie pomieszczenie ze skrytką. Gdzie są na zabar drzwi, drzwi własy zabarwione takie na zielonkowy. Na zielonkowy kolor. Y, <clears throat> pomieszczenie jest oświetlone też zielonym kolorem. Są tutaj fasolki, jest śluz gumochłona. Czyli możemy sobie teraz pozwolić na trzy sztuki eliksiru wiggenowego i odblokujemy sobie teraz przejście do następnego etapu tej planszy. Ym, czyli podsumowując, zdobyliśmy tutaj y, po dwie sztuki. Ja pomyślę raz. Tak, po dwie sztuki kora drzewa wiggen oraz po dwie sztuki śluzu gumochłona. Przejście już, a jeszcze muszę użyć flipendo na czerwonym drewienku. Ślimak giń. A w sumie zepnę go sobie do wody. Mogę czy nie mogę?
Eee, Spadł? Eee, No. I tak, teraz mamy odblokowany czerwony dywanik i możemy sobie pójść dalej. W sumie zeskakiwać chyba nie mam potrzeby, żeby zeskakiwać, bo jeszcze zaraz ucierpi na tym nasz Harry. Tylko po prostu sobie w normalny, łopatologiczny sposób przejdziemy na piechotę. Jesteśmy na czerwonym dywanie, jak jakaś sławna gwiazda, paparazzi nam flesze strzelają teraz. Prawda? Oczojebne światełka nam biją po oczach. Tutaj nic nie ma, tutaj jest magazyn jakby, czy stare, pomiesz- stare pomieszczenie, tego chyba nie mogę nakreślić. Ale jakiś stary antykwariat, stary magazyn, w którym są różne niespodzianki. Ano, pierwsza to dwie fasolki oraz kora drzewa wiggen. Otwieramy skrzynkę, z której wyskakuje nam brązowa karta. Następnie używamy czaru na flipendo. Półka nam się sunęła. Tak, przejście nam się odsłoniło dalej. Tutaj mamy tylko dwie fasolki, jednakże idźmy jeszcze dalej, zobaczmy co jest dalej. Hmm, tutaj się znajdują cztery fasolki i śluz gumochłona. I mamy teraz możliwość na cztery sztuki eliksiru wiggenowego. Tutaj chyba nie było kociołka, nie, nie zauważyłem. Spadaj stąd. O, w sumie zepchnęliśmy tego zwierzaka i mamy save book. Mhm, tutaj nic nie ma. Używamy zaklęcia Scourge i teraz musimy unieszkodliwić jednego chochlika kornwalijskiego. Tutaj odblokowujemy zębatki, które powodują, iż taka platforma drewniana porusza się ona. Oczywiście normalne jest, że musimy na nią skoczyć i przeskoczyć dalej. Tutaj platformy też... Yy, platforma też się uruchomiła, ale musimy tutaj odblokować sobie dalej przejście yy, zaklęciem Sketch, gdyż ektoplazma powoduje, że przejść nie możemy. Mhm, tutaj jest ostatnia zębatka, czy jeszcze nie? A, to jest na dole, jakbyśmy spadli, czyli jak się spadnie na dół, to się nie umiera, tylko możemy sobie wskoczyć na te potki, na te belki wystające, to są brukowce wystające i wskakujemy dalej i próbujemy dalej szczęścia. No, tu jest, są dalsze zębatki, tutaj się chyba szybciej porusza ona. Tak, żeby było, for, dopełni, dopełnimy formalności, zniszczymy kolejną ektoplazmę. Jest kociołek, jest save book. W sumie chyba jeszcze sproszkowanego rogu dwurożca jeszcze nie zdobyłem, ale zobaczymy. Użyjmy na drzwiach Alohomora. Hmm. Jest skrzynka, tam jest jakieś pomieszczenie. Aha, widzę już norę z gnomami, znaczy z ziemniakami, jak to woli. Tak. Wypadł misiek. Hmm? Nie był tylko jeden? Tylko jeden? Uuu, ła, ła. Ziem, y, żółw się do nas sapał. Przewracamy kociołek i skakujemy dalej, gdyż sądzę, że spotkanie z tym dziwolągiem nie będzie fajne. A, wypadł na dół.
Yy, teraz w sumie chyba musimy tutaj, na, na tą platformę skoczyć. <clears throat> Tutaj używamy zaklęcia Skurge. Tam coś jest ważnego. No, w sumie tam jest droga do wyjścia, nie do wyjścia. Tam jest jakaś mm, ukryte przejście, tajemny sekret jakiś. Zaraz zobaczymy co i jak. Jest czekoladowa żabka, jeżeli ktoś by utracił troszkę życia w poprzednich etapach gry. Używamy Flipendo. Aha, tutaj po prostu gargulec był schowany. Używamy zaklęcia Lumos i mamy odblokowane przejście dalej. Ale znaczy w następnym etapie, bo tutaj jeszcze musimy użyć zaklęcia Skurge. Yy, giń, gnomie, ziemniaku. Teraz poznasz, gdzie jest twoje miejsce. Yy, I ląduje tutaj jeszcze chochlik kornwalijski do zniewolenia. Normalnie musielibyśmy właśnie latać po tym dziwnym moście, który właśnie chodzi. Byłoby na pewno uciążliwe przechodzenie. Jednak za wcześniejszym użyciem Lumos na gargulcu odblokowaliśmy sobie takie przejście po boku w ścianie. I możemy przejść dalej. O, tu jeszcze jest ten chochlik, który mnie denerwuje. Ta, padł już. Jeszcze jeden. No to jest szmato, ilu was jest? No, na dół. Są drzwi. Zablokowane zaklęciem Alohomora. Jest kolejny magazyn i kolejny śluz gumochłona do kolekcji. Jest fasolka Bertiego Botta. Jest kolejna fasolka. Są jeszcze dwie. O Jezusie Nazarejski, co to było? Jezu, aż się wystraszyłem. W sumie zepchnijmy je sobie do wody, będzie, to będzie bardziej bezpieczne. Do wody, do tego szlamu. Zdobądźmy tą jedną fasolkę. Teraz tylko spokojnie. Tak, i pokonujemy następne kroki palisady. Aha, to była taka pułapka mini, gdyż znowu jesteśmy chyba... <gasps> Jest sproszkowany róg dwurożca. Możemy się cofnąć tam, gdzie byliśmy wcześniej. Znaczy, właśnie tam spadliśmy na dół. Tutaj jest, są deski oddzielające przejście dalej. I jest... No, sproszkowany róg dwurożca to raczej nie jest, ale jest róg dwurożca i wychodzimy z sali Snape'a chyba jesteśmy, tak. Jesteśmy w sali profesora Snape'a, mamy róg dwurożca, co widać po prawym, na prawej stronie ekranu gry.
To sala do lekcji eliksirów. Lepiej uważać na Snape'a.
Mhm.
Hej, Harry, chcesz coś Hej, Harry, chcesz pohandlować?
Nie, tutaj można kupić yy, korę drzewa wiggen oraz śluz gumochłona. Wychodzimy z sali profesora Snape'a.
Cześć, Harry.
Hej, znalazłem róg dwurożca do eliksiru.
Świetnie. Ciągle jeszcze szukam następnego składnika, ale niedługo go poznam. Na razie dodam to do eliksiru.
Zakładają klub pojedynków. Pierwsze spotkanie dzisiaj.
To może być ciekawe.
Jeśli chcesz się nauczyć pojedynkowania, przyjdź do wielkiej sali.
Hmm, otworzono klub pojedynków. W sumie pójdźmy, sprawdźmy jeszcze w tym odcinku, co i jak jest z tym klubem pojedynków. Wiem, że odcinek już trwa długo, ale jednak ciekawość mnie bardzo zżera, żeby zobaczyć, co i jak jest w tym klubie pojedynków. Jakiś członek naszego domu Gryffindoru prowadzi nas do wielkiej sali. To chyba wielka sala, tak? Hogwarts jest tu uproszczony ze względu na wiek młodszych graczy, żeby nie sprawiał im trudności. Wchodzimy do wielkiej sali, w której odbywa się ceremonia przydziału.
Czy wszyscy mnie widzą? Czy wszyscy mnie słyszą? Znakomicie! Założyłem klub pojedynków, by nauczyć was samoobrony. Spotkania klubu będą codziennie w przedsionku obok wielkiej sali. W czarodziejskim pojedynku celem jest unieszkodliwienie przeciwnika. W pojedynkach możecie używać trzech zaklęć. Rictusempra przewraca przeciwnika i odbiera mu energię. Mimblewimble, które nie pozwala przeciwnikowi poprawnie rzucić następnego zaklęcia. Expelliarmus, które odbija zaklęcie z powrotem do przeciwnika. By wybrać zaklęcie, przeglądaj je za pomocą klawisza spacji lub prawego przycisku myszy. By rzucić wybrane zaklęcie na przeciwnika, wciśnij lewy przycisk myszy. Przytrzymując przycisk dłużej, możesz dodać więcej mocy zaklęciom Rictusempra i Mimblewimble. By przystąpić do pojedynku, trzeba wyłożyć trochę fasolek Bertiego Botta. Zwycięzca zabiera fasolki przeciwnika. By przystąpić do pojedynku, należy wnieść opłatę w fasolkach wszystkich smaków Bertiego Botta. Im bardziej zaawansowany pojedynek, tym więcej fasolek trzeba wpłacić. Jeżeli wygrasz pojedynek w pierwszej turze, zdobędziesz wszystkie fasolki przeciwnika. By wyzwać ucznia na pojedynek, wystarczy do niego podejść. Jeśli masz dość fasolek, zostaniesz zaproszony na pojedynek. Mój asystent, profesor Snape,
Jestem nauczycielem, a nie twoim asystentem.
powiedział mi, że zna się odrobinę na pojedynkach i zgodził się obserwować wasze. A teraz krótka demonstracja. Panie Potter, może spróbuje pan z panem Weasleyem?
Nie sądzę. Czas podzielić drużynę marzeń. Panie Malfoy, proszę tutaj. Zobaczymy, czy poradzi pan sobie ze słynnym Potterem.
Danie ci łupnia będzie czystą przyjemnością.
Bardzo dobrze. Różdżki w gotowości? Kiedy doliczę do trzech.
Boisz się, Potter?
Chciałbyś.
Raz, dwa, trzy.
Dzisiaj, Potter, masz zaszczyt pojedynku z reprezentantem Wielkiego Domu Slytherinu.
Jak widać, jesteśmy, bierzemy udział w pojedynku. Wielka Sala została natychmiast przebudowana na yy, możliwość w, udziału w takich pojedynkach. My możemy używać trzech zaklęć. Rictusempra, jak rzucił przed chwilą Malfoy, które poznaliśmy na lekcji obrony przed czarną magią, przed czarnymi mocami Gilderoya Lockharta. Mimblewimble, które poznał, wynalazł, wymyślił jakoś tak yy, cukiernik Bertie Bott, od którego <clears throat> pochodzą znane fasolki wszystkiemu, wszystkim, wszystkim. Yy, oraz Expelliarmus, które tutaj ma inne chyba znaczenie, gdyż tutaj służy do odbijania owych czarów, a w normalnej, w normalnym filmie czy w książce to ono służyło do bodajże do rozbrojenia przeciwnika. Bardziej pasowałoby chyba tutaj zaklęcie Protego, które właśnie odbijało strzały, dawało taką tarczę ochronną. No chyba Protego, nie jestem tego pewien. No ale więc zaczynajmy. Ja będę używał tylko zaklęcia Protego, gdyż zobaczycie. Odbi- Oj, nie udało się teraz odbić.
Expelliarmus.
Odbijamy zaklęcie Mimblewimble. W dolnym lewym rogu mamy poziom życia, poziom mocy Draco Malfoya.
Expelliarmus.
I
Expelliarmus. Expelliarmus.
jak widać po kilku odbiciach ten czerwony promień czy niebieski staje się większy, czyli nabiera większej mocy i zadaje wtedy większe obrażenia. Ja skupiałem, zazwyczaj skupiałem się tylko na odbijaniu zaklęć, gdyż cel, celowanie, no w sumie zobaczmy, czy uda mi się celnąć.
Expelliarmus.
Harry Potter pokonał Ślizgona.
O.
Co za rozczarowanie.
Udało nam się pokonać Draco Malfoya. No coś mu nie pasuje.
Serpensortia.
Co najlepsze, bez różdżki.
Zostaw mnie.
Co to było?
Czy Harry właśnie syczał?
Nie, on powiedział po polsku.
Nie mógł być...
Niemożliwe. Nie on!
Jesteś wężousty, Harry. Umiesz rozmawiać z wężami.
No to co?
Ale Harry, przecież z tego słynął Salazar Slytherin. Z rozmawiania z wężami.
O nie.
No właśnie. Teraz cała szkoła myśli, że jesteś jego potomkiem. Czy coś.
Ale przecież nie jestem.
A zresztą. Zobaczymy się później, Harry.
Do widzenia, Harry.
Tej nocy Harry długo leżał nie śpiąc i rozmyślał. Czyżby był potomkiem Salazara Slytherina?
Slytherina, nie Slytherina. Jezu.
Nie zobaczymy się na lekcji zielarstwa. Będę pracować nad eliksirem wielosokowym w łazience jęczącej Marty.
Nie mogę uwierzyć, że Hermiona opuszcza lekcję. Lepiej chodźmy już na zielarstwo. Harry, szybko!
Tak, lekcję zielarstwa zobaczymy sobie w następnym odcinku. W tym zdobyliśmy jeden ze składników, mianowicie...
Słyszałam, że masz złe oko.
Hmm, Pinda.
A może zły wzrok?
Mianowicie sproszkowany, który nie był sproszkowanym rogiem dwurożca. Oraz zobaczyliśmy, na czym polega klub pojedynku. Zawsze można zawalczyć z jakimś członkiem domu, można walczyć z członkiem domu Ravenclawu, Clawu, Slytherinu, Hufflepuffu, czy z naszymi domownikami z Gryffindoru.
Wybacz, nie mam czasu.
Przez yy, wzniesienie opłaty i cała stawka wpada do zwycięzcy. W tym odcinku to wszystko. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć i czołem.